Siema, z tej strony Adamson. Dzisiaj gramy w Slendytubbies 3, tak jak mówiłem. Dzisiaj jesteśmy w jaskini. Dzisiaj w niej będziemy zbierać kastardy. Nie wygląda ona zbytnio bezpiecznie, ani przyjaźnie, wręcz wygląda strasznie. Prawda? Jeszcze muzyka w tle. Posłuchajcie sobie sami. Strasznie, nieprawda? Posłuchajcie jeszcze raz. Tylko nie fajnie byłoby spotkać teraz Destroy Tubi. Czyli Teletubisia, który grasuje po tej mapie. Który równie... Gdzie był Elezeria w... Najgorsze jest, że uciekamy po jakimś labiryncie. I został jeden custard, równa się jeden win. Bo ja się trochę tu boję. <gasps> Kryształek! Ale szkoda, że nie można. Aha, czyli chyba moim zdaniem tutaj weszliśmy. A gdzieś indziej wyszliśmy. Boję się Destroy Tubiego, że tu gdzieś zaraz mi gdzieś jumpscare'a mi zrobi. Znaczy to nie jumpscare, bo to tak znienacka nie wyskakuje. Ale przeważnie tak. Czy on przed nim nie uciekał, bo się już boję. O, grzybek, ale smaczna. Pewnie jakiś kania czy podgrzybek. Ty... Aha. O wilku mowa. Będziemy musieli zmuszeni. Ja fa...
Ale palec mi się odcisnął. Odciski palcowe. Muszę poprawić. Teraz to serio scary wygląda. Okej, myślę, że to będzie tak. Ale powiem wam, cave jest niezły. Szukam. Jak coś będzie cave, od razu bira. Jest cave. Sandbox. Zobaczmy, co to jest. O, wyszedł ktoś z gry. Europe. Survival, Custard Facility Day, moja ulubiona mapa. Jest mała. I za to zrób mi loda. I jest fajnie. Have fun. Ja sobie ten pistolet zostawię na później. Mam nadzieję, że nie ma już małputerów. Jak nie wiecie, co to małputer, to ja wam... Dźwięk naprawdę zranionego człowieka. A tu były makapaka. Makapaka. Jeden makapaka nam został. Nie no, makapaka już dawno żart umarł. To to. Inwizy... Teksturę. Przenikable tekstura. Normalna włożona tekstura. Patrzcie, widzicie to? To jest tekstura. To jest naprawdę zwyczajna tekstura. Bardzo fajnie. Ja się idę tam uleczyć, kupić sobie nową broń. Idę sobie wziąć ammo. Ammo 6. Możemy sobie tylko mela kupić. I sprzedajemy to za maczetę. Niezły deal. Ale tamto to zobaczcie, to już nie jest zwykła tekstura. Zapomniałam hela dać, kurde.
No będę stać już tam przy a i dropie. A tu są gówniarze, mają respa. Maka paka. Nie wiem, co mnie tak z tym mam z maką paką, maka paka, tu, tu, ty, ty i jeszcze muzyka z Apple Pena. Właśnie mi to przypomina makę pakę. Jak oglądam bajeczki, kiedy miałem 3 latka. Mleko. Nie no, czuję się typowo jak, wiecie w czym? Left 4 Dead. Czy Dying Light. Znaczy nie Dying Lightie. Znaczy czuję się normalnie właśnie jak w Left 4 Dead. Z kolegami se kurde gram. Kiedyś ciupałem sobie Left 4 Deada z kolegami se. Łączyliśmy kompy, poszliśmy się ciupać i tak się grało kiedyś. Ja miałem 5 latek, to se grałem. Najlepsze gry w tamtym czasie. Żartuję jako czterolatek, bo ja sobie niedawno grałem. Wiecie, za waszych czasów też się grało w strzelanki, tak jak u nas. Na bank. Wiem o tym. Na bank tak mieliście. Przyznajcie się, jak to prawda. Chodź. Okej, nieważne, wracając do odcinka. Pierzemy zombie. Znaczy maki. Maka paka mnie zabił. Cały czas ginę. Hehe, chyba. Moim zdaniem to chyba był dobry koniec na odcinek.